Maryla Rodowicz obraziła się na biało-czerwonych? Nie zaśpiewam. Maryla Rodowicz jest miłośniczką piłki nożnej. Niedawno zasiadała przed telewizorem z nadzieją, że zobaczy udany występ reprezentacji Polski na Euro 2024. Miała nadzieję, że drużynie pod okiem trenera Michała Probierza uda się wyjść z grupy. Teraz nie kryje swojego rozczarowania. Królowa polskiej estrady obraziła się na biało-czerwonych. Maryla Rodowicz ochoczo wspiera i dopinguje polskich sportowców. Gwiazda polskiej estrady od lat kojarzona jest m.in. z tenisem, który sama trenowała, a także z reprezentacją Polski w piłce nożnej. Wszyscy fani biało-czerwonych, ale nie tylko, z pewnością doskonale znają utwór Futbol, którą Rodowicz wykonuje już od 50 lat. Artystka zaśpiewała go po raz pierwszy na inauguracji piłkarskich Mistrzostw Świata w Niemczech 13 czerwca 1974 roku. Maryla Rodowicz miała nadzieję, że Polska wyjdzie z grupy podczas Euro 2024. Maryla Rodowicz niedawno z wypiekami na twarzy zasiadła przed telewizorem, aby śledzić poczynania reprezentacji Polski podczas tegorocznych Mistrzostw Europy. Od wielu lat jestem kibicem polskiej reprezentacji narodowej. I to się nie zmienia. Ale lubię też futbol angielski czy włoski. Gdy mam czas, oglądam również mecze tych reprezentacji, mówiła gwiazda w rozmowie z Faktem niedługo przed rozpoczęciem turnieju. Wtedy jeszcze miała nadzieję, że biało-czerwonym uda się wyjść z grupy. Wiedziała jednak, że nie będzie to proste. Mamy na to szansę, ale musimy wygrać pierwszy mecz z Holandią, co nie będzie łatwe, bo Holandia jest jednak lepsza od nas. Poza tym po ostatnich doniesieniach o kontuzjach w polskiej reprezentacji może być naprawdę trudno. Nie wiem, jak sobie drużyna poradzi bez Roberta Lewandowskiego, stwierdziła i dodała. Jednak nasza reprezentacja ma potężny atut świeżości i świetnego trenera Michała Probierza.
Gramy z animuszem, młodzi piłkarze są szybcy, dobrze się ustawiają, więc chyba wszystko będzie dobrze. Niestety szybko okazało się, że są to marzenia niemożliwe do spełnienia. Polska odpadła z Euro 2024 jako pierwsza drużyna. Nie udało nam się wygrać żadnego meczu, a jednym sukcesem podczas tegorocznego turnieju był zremisowany mecz z Francją, z którą jednak graliśmy już tylko o honor. Maryla Rodowicz ma żal do reprezentacji Polski. Maryla Rodowicz rozczarowała się występem Polaków na tegorocznych Mistrzostwach Europy. Upust swoim emocjom dała w najnowszym wpisie w mediach społecznościowych. Nie jestem zadowolona z odpadnięcia na Euro. Żałuję, że nie mamy takiej determinacji, jak Chorwacja, albo Gruzja i nie zaśpiewam, Polacy nic się nie stało, napisała Maryla Rodowicz w mediach społecznościowych.